Sujit, wy... Sujit wypełnia taki dokument, który jak się podpisze, to już się wypada z rajdu. Yy... No, jakiś czas temu wypadliśmy, także teraz wypełniamy tylko dokumenty.
I trzeba zgłosić to do organizatora.
No właśnie. Co napisałeś? <clears throat> Że co się stało?
No, że nie, nie ukończyłeś etapu, bo stanęłeś na starcie, wystartować chciałeś, natomiast z powodów technicznych, no, uniemożliwiło ci to wystart.
Była lipa.
Była lipa, no.
No dobra, zanieś to, niech wiedzą, że już dalej nie pojedziemy.
Jadę ich oficjalnie się zgłosić, że dalej nie jedziemy.
Dobrze. A tam Czesi mają briefing mechaniczny, wszyscy mechanicy. O i nasza Tatra po lewej. No właśnie, to jest biedna Tatra, która jest spakowana już na naczepę i tak pewnie dojedzie do domu.